No witam. Drugi odcinek z Palworld. Um, dalej będziemy sobie grali. Zobaczę, tak jak mówię, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, trochę może lagować, ale dlatego, bo dosłownie przed chwilą włączyłem grę i musi się pewnie zaczytać, więc tak. Um, mam trzydzieści tych y, Pokemonów do zebrania, wiem, że to, to y, prawnie nazywa się inaczej, ale jakby i tak wszyscy wiemy dobrze, o co chodzi, więc tak, um, mapa, bo potrzebuję wrócić do bazy tutaj, um, bo mam za dużo miejsc, za dużo rzeczy we a też nic nie puszczę, bo niestety nie mam. Więc tak. Um, build up your base until it reaches level seven. Ciekawe. Um, a, tam u góry chyba, nie? Dobrze pamiętam? Kurde. Dobra, poczekajcie chwilę, ja się nie będę odzywał, to zobaczymy się już przy bazie. O kurwa. A, okej. Czyli to jest ten boss. Okej, okej, okej. Dobra, spoko. Jest do pokonania na chillku, ale my i tak musimy wejść do swojej bazy. Fajnie by było chyba tu zrobić jakieś schody z dołu, Imo? Nie wiem, co o tym sądzicie, ale chyba to byłby dobry pomysł, że jak schodzę sobie z dołu, to żeby tu mieć jakieś schody o tędy na przykład, nie? Widzę, jest ten power do zbierania. Bo ja tak patrzę, nauczył się jeden z tych ziomków Erhanon. Nawet nie wiem co to, ale okej. Ziomek sobie biega. <laughs> Nie podobają mi się tutaj te doły. Nie wiem, co o tym sądzić. No jak widzicie, mam ogrom tego drewna, więc tutaj naprawdę nie ma z tym problemu. E, I w sumie dzięki temu naprawdę mogę sobie zrobić te e, kolejne ps, te towery. Nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywa. O, a, wezwałem ziomka. No siema. Pal Sphery. O, jedenaście. E, teraz A dobra, okej. Mm, weźmy wtedy jedenaście. Zróbmy. Nie wiem, tak jakoś. Okej, plus jedenaście. Um, teraz tak, bo tu by nam się przydało, tak ogólnie, e, ten palbox. Mogę go zrobić, więc e, szybko go zróbmy. No tu muszę chyba go zrobić na dworzu, więc super się zaczyna. Um, to co, tutaj jakoś? Chyba. No ty. E, chyba mam go na odwrót w ogóle tutaj zrobione, to nie? A nie, okej, dobra. No i to przepadło. Cholera. To pobiegnę szybko po tego jednego palsfira i zaraz zaczniemy coś ogarnąć. Patrzę, że mi tutorial mówi o jakimś e, towerze. Nie wiem, o co chodzi, bo jeśli chodzi o tego, to chyba wydaje mi się, że nie. E, dobra, to już jest oznaczone jako baza. Grassy Behemo... B... B... <laughs> Okej, nieważne. Hills w każdym bądź razie. Mm, a, okej, bo to będzie pewnie kolejny ten taki waypoint do teleportowania się. Tak zakładam, bo nie wiem, czy do tego się mogę teleportować, czy jak. Zobaczymy. Ale okej, w każdym bądź razie, to już jest brane jako baza, to mnie cieszy. Um, Palbox Management, dobra, mam ich cholerę. To co, dajemy tutaj jakiegoś jednego? Okej, no i pokaż. I coś jeszcze. No i co ty robisz? Zbieram. O, czy ty będziesz mi po prostu zbierał tu drewno? Albo inne rzeczy? Pals without beds will get stressed. Czy ja im muszę osobno barak budować? Nie gadaj. Ty, i on to do skrzynki zanosi? Ta. Ty, fajne. Yo, ty, a czekaj, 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 czekaj. Return to box at party feed pet. Nie, dobra, okej. Ty, ej, fajnie. Okej, to już widzę, co byśmy chcieli tak celowo zrobić. Czyli jak barak dla tych y, ziomków. To mogę w ogóle ulepszyć. O, okej, dobra. I teraz mogę drugiego. Tak też jest. Dobra, to leć. Um, ja bym tu zaczął wtedy zbierać drewno, tak myślę.
Okej, to jest to. Ja bym tu zrobił osobny dom dla tych właśnie ziomków. Gdzie go by dać? O, w ogóle tu, tu, chodź, bo mi jest akurat jeden potrzebny do tego questa. O, o, co, co, co? Jaki patrol? Moment. Udało się? I okej, dobra. I mamy level drugi. Stamtąd. Hmm, kawę. Z góry? Z góry. Okej, to muszę chyba tu pójść. A moje te ziomki gdzie są? In good condition. Ale nie widzę ich. Ciekawe. No dobra, chodźmy na nich. Są tu trzy katiwy. Cztery. Je, matko, ile tych kativ jest? Aha, to one nie atakują? Czy jak? No zatrzymaj się! Wal go na łeb. Elo, nobu. Oni się nie mogą bić. Aha. Oddaj mi go. Jeszcze, okej. No dobra, chodźmy tu w dół. Okej. Czyli co, oni się jakby wywalili? Nie, oni są tu. Oj, jak ja mam pójść na dół? Halo? Um, za, mam mały problem. Ciekawe. Wal go, wal go, wal go. Y, to, hmm, nie wiem nawet jak to nazwać. No wal go! Halo! O, o. Dobra, i po problemie. Tylko teraz chyba jestem za, ten. Chyba się zablokowałem. <laughs> Se. Mm, czy ja muszę umrzeć? Nie gadaj. E, chyba tak. No cóż, chyba itemy stracę przez to. Hmm, kurde, wszystkie itemy straciłem. Przez to, że mnie tu tak głupio właśnie ten spełniło. Kurde, to jest. To są moje itemy. Tak, dobra, super. E, no to take all. No i git. Chyba ogarnięte. Seems like. I ja teraz ciszę dźwięk. Dobra, e, jak wygląda mój ogólnie ekwipunek? Nie wiem, chyba nie chcę wiedzieć. E, to było dziwne, tak zupełnie szczerze. E, muszę zrobić dwa łóżka, muszę zrobić takie ala baraki. Ojejku, będzie ciekawie, ale dobra, może damy radę. Um, Okej, więc wracając do tego, co chciałem robić, <laughs> to co, no fundacja by musiała być tu. A, to nie kliknąłem continuously. Tutaj, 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 tutaj. To się głupio zrobiło. O mato. Dobra, trudno. Tak, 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 tak. Tutaj window, tutaj window, damy drzwi. Tutaj my... Mogę fundację dodać? Nie. Tutaj musi być dobra, w miarę. Yy, V, lock, o, dobra. Potrzebuję jeszcze drewna trochę. Mm, nie mam jakiegoś w skrzynce, chyba nie mam. Chyba wszystko wyjąłem. Tak jest. Yy, weźmy, oddajmy tu to. Goldcoiny. Po co one mi są? Palpagos Island, hej, ciekawe. Wool mogę tu zostawić, te glandy. Tego glanda mam w ogóle z tego. Mm, bo jak skończyłem nagrywać pierwszy odcinek, no to tam się jeden Pokémon trafił taki. I po prostu go ciechałem, więc no, takie jest podsumowanie tego. Ale dobra, e, potrzebuję dużo drewna jeszcze, więc czas na zbieranie. Dobra, a może już zrobię? Stać. A nie, nie stać mnie, bo nie mam kamienia w tym drewnie. A nie wiem. E, build. Oni przyjdą budować to? No powinni przyjść. To dlaczego tam jest jakiś damage? To taki całkiem spory? Co tu się dzieje? Co się stanęło? Nie wiem. I chyba nie chcę wiedzieć. Także no. Wracając. E, ten ziomek zacznie budować, czy jak? No nie przychodzi. No nie wiem, gdzie on jest. Mogę tutaj jak ogarnąć? Pokaż. E, weźmy ich, dajmy wszystkim. Chodź i... Nie wiem, ty chodź. I czy wy możecie mi zacząć budować to? Ja was muszę jakoś na to naprowadzić.
Chyba, nie wiem, dziwne. A, bo oni śpią teraz. Dobra. I nie wiem, czy ja potrzebuję teraz dwa łóżka? Chyba tak, bo tak tu też jest napisane, że beds zero na dwa. Więc zakładam, że potrzebuję drugiego łóżka. Mogę palbox ulepszyć. Ja pozwolę sobie pójść spać. A nie, nie mam łóżka. A to dopiero pierwsze łóżko. A, okej. Dobra. Ty, to użyję. Sleep, elo. No dobra. Mm, to co? Potrzebuję więcej drewna. To za zaskoczenie. E, open menu, view details. Dobra. Nie wiem, co mi to daje. <laughs> e, o lol, cofaj i wracaj. I nie wiem, czy potrzebuję te łóżka zrobić. Zakładam, że tak, nie, ale... I też jak tą bazę powiększyć? Czy to tym palboxem? Chyba tak. No, no, no. To weźmy ulepszmy na kolejny poziom. Face upgrade, face upgrade, max number of bases jeden. E, Build hitbox i stroke palbed. Okej. Ale ja szybko zrobię kolejne łóżko. To bed. Okej. I oni powinni coś robić, tak? No chodź. No i buduję. Okej. A, czy ja muszę robić te łóżka, te, te właśnie na sun? Seems like. Zaraz się dowiemy. Ale chyba będę musiał te łóżka robić. Tak. Dobra. To idziemy w disassembly mode. I teraz muszę tam wejść w technologię i ulepszyć i odblokować to. I przy okazji możemy to zobaczyć, co jeszcze mogę odblokować. Eee, ranch. E, sheep and all like pals. Okej, spoko. Wooden tower. E, dzięki. Fireball, fire arrow, mounted sword, statue of power, Pal gear workbench, normal parachute, nie wiem, alarm. Okej, no to w sumie to też mogę pozbyć tego, bo nie chcę tego mieć. E, statue of power niestety nie, ale na to niestety. Mm, tu, tu i ja od razu zrobię sobie fundację. Tutaj, tu roof, a, e, tu schody, tu będzie roof, coś takiego. I jeszcze tu. O, dobra, coś z tego może być, tak mi się wydaje. Ale dobra, dajcie mi to kombinować. Um, ile potrzebuję na to speara tutaj, bo to jest, nie? Tak jest. E, spear, spear, stąd. Potrzebuję trochę kamienia i troszeczkę wooda. Okej, to ogarnijmy to, imo, bo się może przydać. E, ten cloth jeszcze je. W sumie po co? No, dobra, to chodźmy tutaj szybciutko kamień ogarnijmy, żeby sobie zrobić rzeczy. I jeszcze wtedy pójdę w drewno trochę, żeby ogarnąć. Oj, dobra, stamina szybko latuje. Może dlatego, bo się ruszałem, jak głupi, ale chyba po prostu tak szybko spada, więc okej, tu jest to, jeszcze tego. Drewna pozbieram, bo się i tak przyda, bo muszę u siebie w bazie zrobić łóżko, więc no. Dobra, teraz się zatrzymać, znowu śpieszyć. O, e, ogarnijmy sobie tego wtedy o, tutaj, start. O dobra, a, ktoś mógł za mnie robić. Dobra, trudno, niech już będzie. Yy, no i co? Acquire, dobra, spoko. It seems hungry. O matce, ja bym się nakarmił. <laughs> Niedobrze, bardzo. Eee, no bo technologii chyba jest ta hitbox. No, bo ja nie mam technology points, bo nie mam levela. No cóż, hehehe. Czy mogę je sam najeść? Mam nadzieję. Co ja chciałem? Ja chciałem łóżko, nie? Tak, ogarnijmy to łóżko. W sensie postawię je sobie tu, o, i oni to za mnie robią. Mam nadzieję, że ktoś tu przyjdzie. No nie wiem, no cóż. Yy, open menu, feed, łap, o, chodź, zaniosę cię do miejsca pracy. Proszę, kurde, łóżko zrobione. Najedzony też jestem. Primitive workbench for producing pal tools. O, to by było spoko. Ja potrzebuję dużo drewna i palium fragmenty. Nie wiem, czy mam. Nie wiem, czy kraków tu nie powieszę. Łap. Łap. Ciebie po prostu ubiję. Downtrodden. Hmm. Aldek? O, neutral. Sometimes lays an egg when assigned to ranch. Okej, no to pójdziesz do ranch. E, pójdź.
Eee, chyba tu postawię, tak myślę. Ten pal... A, nie mam palgrej. O moment, trzeba szybko tu pójść. O fragment paldium. Jeden. Tak naprawdę trzy potrzebuję, ale to całą skałę chyba. Albo przynajmniej się postaram. O. Okej, kurde, chciałem to ładnie zrobić, ale dobra. Damy tu. Przyjdą, czy nie przyjdą? O, buduję. Dobra, git. Teraz my musimy y, odblokować tego boxa, bo mam tu już te punkty. Jeden. Co my tu mamy? Pałka. Y, might be tough to get a home run with a pal. Okej. Stone. Can produce stone at a base. O, o, to są fajne rzeczy. Let's go. Tylko trzeba ogarnąć y, traity. Y, a czy jestem w stanie jakoś zobaczyć mniej więcej może e, te traity? Czy muszę po prostu e, tych ziomków zbierać? Zakładam, że muszę ich zbierać, nie? Więc no, ale dobra. Wtedy bym musiał zostawić to, zostawić to, to i nie mam więcej spotów. Ciekawe. No dobra, to oni tam sobie coś robią, a ja pójdę wtedy na... A, moment, za dół. Kurde. Bo potrzebuję jakieś Pokemony najlepiej mieć, żeby tutaj na tych przeciwników dać radę. Ten ziomek ma work, workaholic i to jest spoko. Ten ma Vanguarda, Diet Lover, Diet Lover, Motivational Leader, Work Slave. O, idealnie. <laughs> Waterproof Muscle Head. Ciekawe. Ale dobra, w każdym bądź razie, yy, to nie mam jednego łóżka. Czy jestem w stanie ogarnąć to łóżko? Chyba nie. Potrzebuję dużo paldium, to bardzo. Ale najpierw idziemy ogarnąć właśnie stworki. Ogarniemy tą Cattivę jedną, żeby była. E, full of confidence, weak and cowardly. Okej, czyli Cattiva jest słaba. Cóż za zaskoczenie. Tutaj jest jakiś kremis. Zobaczmy. No, no, no. No i git. E, Finder tool, temperament more suited for domestication. Okej, czyli zawsze taki alapeć. Kusi mnie zaatakować go, ale ja wiem, że to się nie uda. I nie wziąłem sobie, kurde, jestem głupi. Miałem sobie wziąć właśnie stwory. Ich nie wziąłem. Aha. E, a tylko jednego mogę mieć stawione. Ty, hej, podnieśmy to. No to co, próbujemy tego? Let's go. Co może pójść tak? Au, to zabolało. U, ale zmyłka, stary. O, nie, to się nie uda. Nara. Cholera. <laughs> Więc, yy, no to było szybkie, powiedzmy sobie szczerze. Ale dobra, to ja wtedy chcę tego ziomka tu, tego. Powinno być git. Idziemy po moje itemy. O nie, on tu przyszedł. <laughs> Hmm, tam są jakieś ziomki. Dobra, itemy odzyskamy. Ale teraz żadnych głupów chyba. Hehe. E, no nie wiem, chyba po prostu muszę zbierać i tyle. Co innego mam do zrobienia? Kurde, trzymaj się. osiem jeden tylko. A, mamy. Zobaczmy tego mosy. Da radę? Chyba da, tak jest. Tam se coś lata. Oj, to może być za mało. Chyba wystarczy jest. Kolejny. Oj, ale dodżyka mu zrobiłem. E, nie chciałem go zabijać. Puf, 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 puf. Kurna, za słabi jesteście. Pąk, pąk. Chodź tu. Okej.
Kurde, zmarnowałem, ale syf. No, podnieś go, podnieś, podnieś. Super. E, dobra, tam jest mój jeden sup uratowany. Na szczęście. Tu jest Paldium fragment, to go też podniesiemy oczywiście. Um, okej, no ty jesteś za mocny. To już poczułem, hehe. Zdobądźmy sobie te fragmenty Paldium, bo będą potrzebne. I chyba podejdę po prostu do tego Quick Travela i się do bazy przetelepuję. Daj mi to drewno. Jeszcze to Paldium. Tak wychodzę z założenia, że w sumie nic nie zrobiłem. No nie, a już jest czterdzieści minut, kiedy to nagrywam. No czterdzieści minut, trzydzieści siedem, ale jedno. Um, I nie wiem, jak się z tym czuję, zupełnie szczerze. Ale dobra, przeżyję. E, grałem nudniejsze rzeczy. Na przykład e, dzisiaj jestem po, nie wiem, sześciogodzinnej, siedmiogodzinnej sesji e, z Personą cztery, która jest strasznie nudna. O, uciekł, kurde, to za śmieć, trzymaj się, stop. O, no teraz to już musi się... No i git. Dobra, e, wchodzimy. No, e, i jeszcze przy okazji, biorąc pod uwagę to, że jestem po tej, no, siedmiu-ośmiogodzinnej sesji, e, to na dodatek e, musiałem save'a zaczynać od nowa, bo mi się zepsuł, także to już jest super. Przy okazji jestem po... Nagrywam to w niedzielę. E, ten film wyjdzie w poniedziałek prawdopodobnie. To jestem po sesji z oglądania Royal Rumble. Nie będę spoilerował, jeśli ktoś nie oglądał, no. W każdym bądź razie. Zwycięzca turbo przewidywalny. E, ja osobiście przespałem, tak e, niecałe, ale przespałem tą najważniejszą część, czyli e, Royal Rumble męskie. Gdzieś w połowie zasnąłem, e, także ja tak naprawdę poszedłem spać o piątej, ale też spałem w dzień wcześniej, więc w miarę spoko, jeśli chodzi o to. I jestem na szczęście nie aż tak nieżywy, jakbym mógł być. I tutaj muszę odblokować w technologii. Super. E, w każdym bądź razie, tak jak mówię, mogło być turbo gorzej. Mm, wood, stone, potrzebuję drewna, e, tego straw pal beda, e, open. Przyjdzie ktoś? Mam nadzieję. Mm, teraz tak, drewno. Okej, to zbierajmy drewno, bo będzie potrzebne, prędzej czy później. E, także zbierzemy drewno, ogarniemy te, mam nadzieję, kampy. I to będzie tyle na dziś, Imo. Dobra, feedbox. Yy, to co, gdzieś tu na środku? Czy może gdzieś tutaj? O, może tu. No. I oni tu przyjdą to zbudować. Super. I dam im tu jedzenie. Open. E, łapcie berriesy. Najedzcie się. E, coś jeszcze? Nie wiem. Mogę dać to mięso. Dobra, może bez tego. Ale mam nadzieję, że się najedzą. Także spoko. I mogę ulepszyć bazę. Let's go. Ognisko, plantacja tutaj malin? Malin? Chyba nie malin. Eee, w każdym bądź razie i tak wiecie, o co mi chodzi. E, dobra, tutaj oddajmy te niektóre worki. Nie wiem, czy będę mógł je jakoś pozbywać się ich, bo ja tu widzę, że tu boksa mam na petów szesnaście razy, e, to jest chyba trzydzieści, no to trzysta? O ma, to szesnasty poziom? Stary, trochę dużo. E, okej. Campfire mam zrobić, no okej.
Postawmy. I oni powinni zrobić. E, Berry Plantation. Dobra, zobaczmy to Berry Plantation. O ile mam odblokowane? Nie mam. Dobra, Berry Plantation. E, tutaj. Odblokujmy wtedy. Co potrzeba? Wooda. Jakoś mnie to nie dziwi. Harness for holding Fox Sparks. Activates partner skill to hold Fox Sparks and attack using it as a flamethrower. Ciekawe. Ciekawe, bardzo ciekawe. I tutaj są jeszcze dodatkowe rzeczy. Spoko. Crash. O, hehe. E, w ogóle Ancient Technology widzę. Pierwsze to jest Egg Incubator. Czyli co? Będę mógł wsadzać jajka ci tych kurczaków tutaj, żeby mi tutaj się to żyły jakieś ziomki? Zakładam, że o to chodzi. Ciekawe. E, Select recipe, fried egg, Lambo kebab. Kebab? Jazda. Let's go. E, ktoś to zrobi za mnie? Mam nadzieję. Super. No siema. <laughs> Co tam? Jak tam samopoczucie? E, potrzebuję wooda. Dobra, to zbierajmy wooda. I no dużo go potrzebuję. A potem jeszcze stone'a muszę zebrać. No kurczę, bardzo dużo. Pom, pom, pom. Dobra. Zrobimy Berry Plantation. E, czy mogę to postawić na fundacji? Poważne. E, jedna, druga. Tu? Dobra. E, nie. Czy mogę to, to postawić tu? Mogę. Czysto teoretycznie. No to niech się postawi. Tak, żeby było jakoś to widać, że to są plantacje, wiecie, chodzi. Nuda, nuda, gadanie, gadanie. No. siedem sekund, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Okej. Ja mam seed tutaj. Tak konkretnie. A jeszcze okej. I co? Plant. Zasadzamy, zasadzamy. Zobaczymy, jak to wygląda. Ale widzę, że to naprawdę długo się plantuje. Zakładam, że będę potrzebował jakiegoś peta z plantingiem. Czyli co, jakiś roślinny? Prawdopodobnie. Okej. I teraz potrzeba je nawodnić. Jest to czynność bardzo zajmująca dużo czasu. Yy, oczekuję jak najszybszej możliwości przepisania moich ziomków do tego, do tej czynności. O, tak będzie lepiej powiedziane. I wiecie co? Zobaczymy po prostu to plantation i jednak teraz skończę odcinek. A obiecuję wtedy, że następny odcinek pojawi się. Jeśli ten się pojawi w poniedziałek, następny będzie dnia następnego. A jeśli się nie pojawi w poniedziałek, tylko na przykład, nie wiem, czwartek, to i tak będzie dnia następnego. Okej, super. I teraz one same rosną i potem będzie harvest. No dobra, yy, technologia by musiała być dla ich itemków. Nie wiem, to bym potrzebował. Reaper Kit, dobra, przyda się. Yy, Bat, Crusher. Dobra, brat jest głodny. Jak to to wygląda w ogóle? Ile macie zjedzone? Dużo nie. Okej, spoko. I wiecie, co jeszcze jest spoko? Koniec tego odcinka, bo nie mogę zapauzować nagrania, bo nagrywam w jakimś dziwnym kodeku. Syf. Dobra, to tyle. Do zobaczenia następnego dnia i mam nadzieję, że tam już coś ogarniemy. Może nie naparzanki, ale jeszcze zacznę tu coś budować takiego sensownego. Nieważne. Zobaczymy w następnym, o, w następnym odcinku. Pa, pa.